Witajcie, kochani. Znowu dzisiaj mam przywilej powiedzieć parę słów przed Wieczerzą Pańską. I chciałbym zwrócić uwagę na to, że Pan Jezus, kiedy ustanowił Wieczerzę Pańską, to był Wielki Czwartek, tuż przed, przed aresztowaniem i, i osądzeniem i ukrzyżowaniem. Wielki Piątek. Zrobił to w dzień bardzo szczególny, bardzo zastanawiający właśnie, że mówił wyraźnie, że chce bardzo, żeby tą wieczerzę paschalną spożyć razem z nimi. I wtedy w czasie tej wieczerzy paschalnej ustanowił nową tradycję, nowy zwyczaj, który przekazał nam, wszystkim tym, którzy idą za Jezusem. I co było takiego bardzo ważnego, że on to chciał połączyć, że, że przeszedł z wieczerzy paschalnej do naszej komunii, spotkania właśnie przy, przy wieczerzy ostatniej, przy chlebie i winie. Mianowicie było to bardzo ważne święto dla Żydów. Oni co roku obchodzili święto wyjścia z, z niewoli egipskiej, kiedy pod wodzą Mojżesza i po, po takim ciężkim czasie dla Egipcjan, kiedy tyle tych plag na nich spadło, wreszcie faraon zdecydował się, że już ma dość Żydów i wypędził ich wręcz, pozwolił, mówi, idźcie sobie. Ale ta ostatnia plaga była szczególna, mianowicie Pan Bóg powiedział przez Mojżesza, najpierw do Mojżesza, a później Mojżesz ludziom, powiedział tak, zrobicie tak, weźmiecie baranka i jego krwią posmarujecie obrzeże do, do drzwi a, i, i nadproże. I to będzie znak, że w czasie, kiedy chce ukarać Egipt jeszcze raz wielką plagą, że wszystko, co pierworodne, umrze, to anioł śmierci, który pójdzie przez Egipt, jak zobaczy krew na, na drzwiach, na, tych, o, o, na tej ramie, na framudze, to ominie ten dom. I to był niesamowity znak dla Żydów, ponieważ tak się stało. Wszyscy Egipcjanie stracili pierworodnych, pierworodne dzieci. Nawet pierworodne zwierzęta zginęły. Więc to był potężny cios. Nie tylko taki, taki socjalny dla tych ludzi, bo potracili dzieci, ale również ekonomiczny. Także to była, to była potężna demonstracja siły nadprzyrodzonej, ale nikt z Żydów nie umarł. I ten symbol ochrony przez krew baranka to było coś, co im kazał kultywować przez całe wieki, aż do końca, żeby krew tego baranka, którego mieli zjeść w całości, Wtedy w tą, w tą wieczerzę, żeby ta krew ochroniła ich przed śmiercią. I ten symbol krwi baranka, który ochrania ich i zabezpieczał, to było bardzo ważne, takie fundamentalne dla Żydów wtedy, dla, dla wyznawców Mojżesza, dla tych, którzy byli w Starym Przymierzu, że później, kiedy Pan Jezus przyszedł i Jan Chrzciciel go ogłosił, że to jest baranek Boży. To jest baranek Boży, który gładzi grzechy całego świata. I to się im połączyło wszystko w ich głowach, w ich tradycji, w ich znaczeniu. I zrozumieli, że krew tego baranka również uratuje ich przed śmiercią wieczną. I to przejście było bardzo istotne. Tam był baranek, który ich przed śmiercią doczesną ochronił w tym momencie, kiedy wychodzili z Egiptu, a tutaj przed śmiercią wieczną też baranek. Baranek, który przyszedł z nieba, który był w stanie swoją krwią uchronić nas przed, przed śmiercią duchową. I dlatego ta, ta krew jest tak bardzo ważna i to ciało, które, które się za nas wydało, to w połączenie stworzył właśnie nowy zwyczaj, nowe, nową tradycję, żebyśmy to robili za każdym razem, kiedy się spotykamy. I to jest naprawdę wspaniałe. Możemy to robić faktycznie na znak, że Pan Jezus to powiedział, żebyśmy tak robili i robimy to. I teraz jemy kawałek chleba i trochę wina na pamiątkę tego, co się wtedy stało właśnie dwa tysiące lat już prawie w Jerozolimie, kiedy Pan Jezus ofiarował swoje ciało za nasze choroby i swoją krew za przebaczenie grzechów. I to jest takie bardzo symboliczne i tak bardzo ważne. I jeszcze coś takiego, że wtedy po tej wieczerzy paschalnej, to już teraz będzie cztery lata, cztery tysiące lat temu prawie, kiedy wyszli z Egiptu, w zaokrągleniu. Od tego czasu, jak wyszli na pustynię, ani jeden nie był chory. Ani chromy, ani kulawy. Na nic nie był chory. Wiecie, to jest niesamowita moc Boża prze-, przejawiona w tym, że potrafi troszczyć się o nas. I to później Izajasz podniósł bardzo wyraźnie, kiedy powiedział, że Jego ranami jesteśmy uleczeni i krwią jesteśmy usprawiedliwieni. To jest, to jest tak ważne, żebyśmy to rozumieli i żebyśmy to robili. I faktycznie teraz, kiedy będziemy przyjmować wieczerzę pańską, to wszyscy ci, którzy przyjęli Jezusa do swojego serca i jest ich Panem i Zbawicielem, zapraszam wszystkich tych do przodu, żeby to przyjęli i oczekujcie, że w tym chlebie, kiedy go będziemy spożywać i w tym winie jest uwolnienie, jest, jest moc Boża, taka moc Boża, która potrafi nas uleczyć z każdej choroby i, prze, i, i przyjdzie przebaczenie grzechów we krwi Chrystusa. Zapraszam wszystkich.